Wyglądamy jak wyglądamy, przepraszamy bardzo za to, jak wyglądamy.
To z wrażenia, bo ja po prostu zapomniałam.
Kocham cię i tak, wiesz o tym. Kochani, nie powiedzieliśmy Betty, co przygotowaliśmy, bo właściwie niczego nie przygotowaliśmy. Będziemy improwizować. Myślę, że możemy zacząć. Ja i mój człowiek. Madame, monsieur, ladies and gentlemen, panie i panowie, mówią nas różnie. Dom schadzek, dom diabła, dziwki, dom złego prowadzenia się, albo po prostu le bordel artistique, czyli burdel artystyczny. I tu są brawa przewidziane dla rozluźnienia atmosfery. Klienta pan, witam madam, rączki całuję. Kto nie zapłacił przed wejściem, jest chujem. Kochani, nie ukrywam, mieliśmy pojawić się tutaj w większym składzie, miało być nas 15, niestety jesteśmy we dwóch. <laughs> Dziewczyny poszły gotować zupę dla dzisiejszych demonstrantów. Podpalacz tęczy trzyma parasol nad, jak mu tam kurwa, Piotrem Dudą, a Michał Walczak pisze dla niego przemówienie. Ale, kochani, udało nam się zaprosić kogoś absolutnie niezwykłego. Już za chwilę, tutaj, na tej scenie, przed wami. Wyjątkowy człowiek, postać nieszablonowa, wymykająca się wszelkim stereotypom i wszelkim określeniom. Przed wami nadzwyczajny, niecodzienny, dziki, niekiełznany duszpasterz hipsterów, czyli ksiądz Marek! Ukochani hipsterzy i wy, umiłowane hipstery. Kocham was z całego serca. Dziękuję za to zaproszenie. Za zaproszenie, które pozwoliło mi być z wami w tym szczególnym dniu. Powiedzcie mi, czy kochacie waszą cudowną siostrę Betty Q? Ja również ją kocham. Jestem spowiednikiem Betty Q już od kilku lat. Od momentu, kiedy biskup Hoser polecił mi, abym pełnił kapłańską posługę między hipsterami i burleską. Droga Betty, Ileż to już było tych spowiedzi? 100.
Turn the bass up!
200. Najdroższa. Na początku było ciężko. Nie chciałaś się otworzyć. Byłaś zamknięta. Można powiedzieć, że właściwie był to związek czysto fizyczny. Znaczy, chodzi mi o to, że nie mogłem w Betty wejść. Nie mogłem wejść w jej duszę, w jej świat. Musiałem pracować długo nad tym, ażeby Betty się otworzyła. I jednak pewnego wieczoru, a był to niezwykły wieczór, wszedłem w Betty. Wszedłem w jej świat, w jej duszę i byłem zszokowany. Droga Betty, wielokrotnie podczas bezsennych nocy myślałem o grzechach, które mi wyjawiłaś. Na początku byłaś taka zamknięta, nie wiem, może to poprzedni spowiednik. Dziękuję ci za te wszystkie piękne chwile. Już za chwilę rozbierzesz się przed swoimi przyjaciółmi. Staniesz przed nimi naga. A jutro ja będę czekał, aż obnażysz się przede mną. Aż obnażysz przede mną swoją duszę. Przygotowałem dla ciebie pokutę. Mam kilka pomysłów, myślę, że będziesz zadowolona. A teraz najdroższe, pozwól, że zaśpiewam ci piosenkę. Siostro Betty, moja droga, twoje ciało jest darem Boga. Twoje piersi, twa noga. Lecz nie pozwolę, abyś się stoczyła na piekła dno, bo musisz zrozumieć, że burleska to zło, burleska to zło, burleska to zło. Musisz zrozumieć, że burleska to zło, burleska to zło, burleska to zło. Siostro Betty, moja droga, nie przyszedłem cię nawracać, nie przyszedłem patrzeć, macać. Chcę wypędzić z ciebie demona, już za chwilę będziesz zbawiona, lecz musisz zrozumieć, że burleska to zło, Benek, że burleska to zło, burleska to zło, lecz musisz zrozumieć, że burleska to zło, burleska to zło, burleska to zło.
Na finał będzie puenta, która się zawiera w słowach trzech. Burleska to grzech, burleska to grzech, burleska to grzech, burleska to grzech.
Żeby zrozumiałam, że burleska to zło, inaczej stoczyłabym się na piekła dno, na piekła dno, na piekła dno.
Zrozumieć, że burleska to zło, burleska to zło, burleska to zło. Lecz musisz zrozumieć, że burleska to zło, burleska to zło, burleska to zło. Wybaczcie, kochani, ale śpiewam jakoś bez przekonania. Na tym skończymy swoje kazanie. Bóg zapłać. Pożar w burdelu, wszystko dla Betty Q.